Dzień dobry, ja nazywam się Henryk Bryczek, jestem światowym youtuberem. Wstałem rano, dałem pieskom jeść i pozwoliłem sobie przejść sobie nad staw, zobaczyć, co tutaj się zrobiło po tych ulewnych deszczach. Zaraz wam wszystko pokażę. Tutaj, bo wszystko, ten cały plac był wyczyszczony, zniwelowany. A teraz zobaczycie, co tu jest. Narosło badyla wszystkiego. Zobaczycie teraz. Zapraszam do oglądania. Zobaczcie się, ile badyla. Ile to porosło, zarosło całe. A tu mam taką ścieżkę, którą ścieżką idę i zaraz obejrzymy. Ho, ho, ho. Wszystko zarosło. O, zobaczcie, co z tego stawu jest. Może przejdziemy jakoś tu, to damy radę, przejdziemy. Chodź. Sporo nalało wody, prawda? Ha, ha. Ale to jeszcze nic. Patrzcie się, co tu się zrobiło. Cała skarpa. Zobaczcie, jak wyrwało. To tu, bo tu jest glina. Zobaczcie, jak powyrywało. Wszystko ta ziemia poszła tam. Do tego stawu. A ze stawu zrobiła się bryndza. Tak wygląda staw. Nigdy nie kopcie stawu na glinie. Nigdy! Przejdziemy się tu dalej, bo tu nie mogę przejść, muszę jeszcze wpadnąć mogę. Wszystko wam pokażę. Patrzcie się. Tu wszędzie jest wyryte. Tak ziemia rwała. Tak ulewne deszcze porobiły. Zobaczcie, co z brzegów stało się. Wyrobiska. Wszystko rwała woda, wszystko zamuliło trochę stawu. Z brzegów wychodziła woda. Przejdziemy się naokoło, popatrzymy. Mam czas, nic nie robię. Dziś mam niedzielę. Patrzcie się. Ja stoję na tym boku. Patrzcie się, co z brzegu wyszło. Fakt, naszło wody, nie powiem. Sporo. Ale te dziury, co widzicie tam, to wychodziła z gleby woda. Wszystko z gleby woda szła tu, do stawu. Tak, naszło wody. Sporo naszło wody, bardzo dużo. Ale zobaczcie, jakie brzegi wyglądają. Z tych właśnie dziur wypływała woda.
I wychodzi taka bryndza. Są ryby, ale zobaczcie w czym. Ta wyszła maślanka, a nie staw. O. Tak to wygląda teraz ten staw. Ja się o nim nie martwię, czy się on zawali, czy nie. Pieniądze poszły w błoto. Tu jedynie, żeby go uratować, to trzeba by było odwiert zrobić i to porządny odwiert. Ale to trzeba pieniędzy. To nie jest tak, o, że inwestycje się zrobi i już jest ok. Nie. To nie jest, kochani, takie proste, jak to się wydaje. Ja tu sobie chodzę po tej glinie, ale boję się, żebym tu nie wpadł. Wszystko zarosło. O. Tak wygląda. Zobaczymy sobie odwrotnej strony. Widzicie, to wszystko zarosło. To wszystko jest na glinie. Wszystko jest na glinie. Tak to wygląda. Pozarastało, fakt, naokoło. Ale te wszystkie dziury, co są naokoło, to wyryła woda. O tu zobaczcie, jaki tu jest glina. O, twarda jak skała. Ja chodzę po tym glinie, chodzę, ale uważam, żebym nie wpadł. Tak wygląda staw teraz. Zobaczcie, jak powyrywało brzegi. Tak to wygląda. Żegowisko. Taka to jest gleba. Błąd zrobiłem, to fakt. Straszny zrobiłem błąd. Pozazdrościłem ludziom, że oni mają stawy. Sam wykopałem. Pozwoliłem sobie wykopać staw. Wykopałem staw. Z zazdrości od innych. Mam staw, są rybki. Ale nie ma wody. Żeby była woda, to było fajnie. Ale żygowisko jest, nie woda. Wyrwało dziury, zobacz. <laughs> Szok. Co to za gleba?